Dzień dobry, cześć, siema, elo, witam, ahoj, serwus, czołem, piona, strzałeczka, kopelat, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No, myślę, że tutaj dosyć dużo czasu minęło od ostatniego filmu. No, wprawdzie jest to najdłuższa przerwa na kanale, jaka była. I dużo się od tego czasu u mnie zmieniło. No jakby nie patrzeć już, o, proszę bardzo. Mam nowego tutaj kota, właściwie to kotkę. Jakby nie patrzeć, no opowiadałem na YouTubie oraz na Discordzie o sytuacji, jaka spotkała mnie, a konkretnie jeszcze bardziej to Nuktusa. No niestety Nuktus zdechł. Szkoda, 10 lat sobie pożył biedak. I teraz mamy tutaj nowego domownika. Więc spodziewajcie się po prostu, że w najbliższych filmach już Nuktusa nie zobaczycie. Planuję za to nagrać jeden film, taki też trochę w zasadzie dla siebie, na przyszłość, bo jak wiadomo, pamięć jest ulotna, a chcę zawrzeć jakieś tam wszystkie, no to taki film to miał być w stylu ciekawostki oraz jakieś wspomnienia o Nuktusie. I będzie ich na pewno dużo, bo już sobie całkiem sporo wypisałem. I jak mówiłem, to taki film dla mnie, tak na przyszłość, żeby za 10-20 lat odpalić sobie ten film i sobie przypomnieć o kocurku. Albo na przykład jak będę miał kiedyś dzieci, to żeby pokazać dzieciom, jakiego ojciec miał fajnego kota. Ale generalnie myślę, że też warto, żebyście wy ten film zobaczyli. Jakby nie patrzeć, Nuktus był tutaj postacią drugoplanową, bo relatywnie często się pokazywał na filmach. I też jestem w stanie zrozumieć, że niektórzy się zżyli z tym kocurem. Więc myślę, że wy też powinniście dostać taki film, żeby mógł jakoś tam, nie wiem, fajnie jeszcze tak podsumować jego życie i tak dalej. A generalnie co jeszcze innego mam w planach? Z pewnością będzie dużo jakichś recenzji produktów, bo mam już dużo odłożone. Konfrontacje też będą, bo znalazłem ciekawe produkty, które będzie można ze sobą skonfrontować.
Nawet jeden challenge będzie. Myślę, że całkiem niedługo. Zalega w zasadzie w mojej szufladzie już od października albo listopada. No jak wiecie, to nie za bardzo mi się chciało nagrywać, bo najpierw po prostu chciałem trochę odpocząć od filmów, bo zaczynałem studia i chciałem jakoś tak odświeżyć swoją głowę. No później wiadomo, że Nuktus i jego śmierć się przytrafiła, więc nie miałem za bardzo ochoty w ogóle nagrywać. Nawet jak jeszcze miałem wolne podczas przerwy świątecznej, to dalej mi to chodziło po głowie. A w styczniu już miałem oczywiście na głowie studia i zaliczenia i to wszystko trzeba było, proszę ja was, podokańczać, więc myślę, że dopiero teraz był taki fajny w ogóle czas, żeby jakoś ruszyć ponownie z tym contentem i stąd taka długa przerwa. Jeszcze planuję wrócić do jednej serii, jednej z takich bardziej autystycznych, no starsi widzowie na pewno i ci, co są na Discordzie, bo często o tym gadam, zrozumieją oczywiście, chociaż myślę, że to jest tak zapomniane, że i oni mogą o tym zapomnieć, a ja przyznam, że w planach mam dokończenie tego od dłuższego czasu. No zobaczymy, jak to wyjdzie, bo ja zapowiadam już takie na przykład ogranie Raymana w formie takiej ładnej od 7 lat, ale mam nadzieję, że jakoś będę miał do tego oczywiście jakieś chęci i tak dalej. I co my tam jeszcze mamy? Na pewno myślałem nad jednej granie z Hubsonem, bo muszę przyznać, że no gada głupoty na tych swoich filmach i omówić go mam ochotę też od dawna. I też jest taka jedna niedawna sprawa, dosłownie sprzed paru dni, chociaż ja przyznam szczerze, że nagrać o tym temacie chciałem już od dłuższego czasu, a mianowicie o tym, że nie każdy powinien siedzieć w internecie czy tam streamować i dlaczego, oraz o tym, jaki wpływ potrafią mieć zwykli widzowie na jakiegoś twórcę internetowego. No i myślałem, żeby to był taki felieton, coś trochę pokroju tego, jak mieliśmy ten filmik o Turbie numer 2, taki całkiem poważny. Oczywiście chodzi tutaj o technika Kowala, bo w wyniku praktycznie tego wszystkiego, co zrobił od momentu wypromowania się, praktycznie cały czas jego zdrowie psychiczne podupadało i no niestety doszła nas zła informacja o tym, że odebrał sobie życie. A że jakieś pojęcie o tym, co się wokół niego działo i dosyć na bieżąco śledziłem, no tak szczerze mówiąc do grudnia mniej więcej to, co się tam wyprawiało, to myślę, że mam jakiekolwiek kompetencje, aby szerzej się o tym wypowiedzieć i myślę, że film, jaki bym nagrał, oczywiście byłby wartościowy.
Nie chcę tego też robić teraz, bo moim zdaniem nie wypada w tym momencie, dosłownie kilka dni po tym, jak umarł, tylko chcę spokojnie zebrać informacje i się na spokojnie o tym w przyszłości wypowiedzieć. Z innych nowości myślę, o, jeszcze wracając pewnie do najważniejszych pytań ludzkości, no generalnie widzę, że seria się coraz słabiej przyjmuje. Będą następne odcinki, ale jak po prostu skończą się tematy do omówienia, to to zamknę i tyle. Bo widzę, że generalnie niespecjalnie jakoś to się przyjmuje, pomimo że staram się wchodzić w interakcję, żeby tutaj widzowie jakoś podsyłali następne tematy. Ale no póki co będzie to będzie, nie będzie to nie będzie, no trudno. I inne formaty też myślę, że warto wznowić. Choćby funkcję ciała, bo kiedyś miałem taką serię, ale kompletnie o niej zapomniałem. Recenzje zwierząt też będą. Pewnie też będzie więcej kotki nowej na filmach, bo ona jest niezwykle atencyjna, chociaż nie wiem, gdzie się teraz zapodziała. No to taki bulion jest. Myślę, że będzie dosyć często w filmach występować, nawet przypadkiem. N jak niepowodzenie to też ciekawa seria, chociaż szczerze mówiąc już mi trochę brakuje na nią pomysłów, jak mam być szczery z wami. Jak coś wymyślę, no to będzie, jak nie wymyślę, no to nie będzie. O, i no i generalnie mam nowy telefon, więc jestem ciekaw, jak to będzie jakościowo wyglądać tutaj. Możliwe, że mogą być przez to jakieś zmiany w dźwięku, ale już zdążyłem zauważyć, bo ten mój poprzedni to miał takie rybie oko trochę efekt, że to jakoś tak się wygrubiało, szczególnie jak z bliska coś nagrywałem. Ten raczej tego nie będzie miał, więc myślę, że jakość będzie trochę lepsza. Nie wiem tylko jak z limitami tego telefonu. Na pewno ma więcej pamięci, ale nie wiem, czy może nagrywać jakoś długo, bo ten pierwszy, którym nagrywałem, to miał limit na godzinę przykładowo. Ten poprzedni 6 godzin. A tutaj zobaczymy, ale na pewno bym mógł robić jakieś dłuższe elaboraty, jakbym chciał, ponieważ ma zdecydowanie więcej pamięci. No i to wszystko, co chciałem powiedzieć w tym filmie. Oczywiście zapraszam na Discorda. No oczywiście dalej nagrywam kamerką i zobaczymy, jak to dalej będzie z filmami. Nie skończyłem nagrywać. Niedługo będzie siedmiolecie. No i też myślę, że jak tutaj, bo niewiele mi brakuje do 100 tysięcy wyświetleń, to będzie drugie ampersand A. Tak sobie postanowiłem, że no może to się akurat jeszcze będzie jakoś wiązać z tym siedmioleciem kanału tutaj, proszę ja was, to byłbym bardzo szczęśliwy. Lubię cyfrę 7, moja ulubiona. No i to wszystko, co chciałem powiedzieć i do widzenia.